Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka. Dzisiaj zboostujemy sobie tryb Underdog na C S G O Skinsie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Zaczynamy odcinek, myślę, że dosyć mocno, bo zacznijmy sobie od skrzyneczki Beast Case i Anarchy. I wrzucimy sobie też Secret Case'a, oczywiście zboostowane, bo to są zboostowane bitwy Underdog. Czekajcie, będzie, dobra, to jest przesada. Nie, dobra, robimy, robimy. Nie jest to przesada, robimy tylko jeden na jeden, no nie? Nie, nie przesadzajmy z ilością osób, bo może być to po prostu zgubne. Tworzymy taką bitwę. O, czekajcie, skopiujmy tą bitwę. Nie wiem, czy tamta bitwa się usunęła w tym momencie. E, czekajcie, czekajcie. Opuść, dobra. E, Mamy opuść, miał być tryb underdog, a nie tryb standardowy. Jest to jeden na jeden, więc teraz sobie tworzymy. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę klikacie sobie plusik, tutaj kod Wowka i ty. Czekajcie, nie wiem, czy dobrze wpisałem. Wowka i ty. Dodaję wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start, więc naprawdę kozacki, najlepszy kodzik na C S G O Skinsie. Dobra, wrzucamy sobie bocika i zaczynamy pierwszą mega mocną bitwę. Nie wiem, czy będzie zbagowana, nie wiem, czy będzie słaba. Zobaczymy, wszystko się okaże. Miejmy nadzieję, że tutaj tryb underdog będzie dobrym wyborem w tej bitwie. No bo tutaj główną rolę w tej bitwie tak naprawdę odgrywa tryb, ponieważ jest to bitwa jeden na jeden, więc wy, wy po prostu wybierając odpowiedni tryb mamy zagwarantowaną wygraną, która jest już naprawdę bardzo ciekawa. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Napra- sześćset siedemdziesiąt cztery, jeszcze pięć siedem mu wpada. Ja pierdzielę. Jeszcze Shadow Daggersy! Jakie to jest piękne rozpoczęcie odcinka. Miejmy nadzieję, że tutaj mi nic nie wypadnie. Du, takiego, wiecie, naprawdę kozackiego. Chyba jest coś dostępnego w Beast Case'ie. Wydaje mi się, co może przebić w ogóle całość jed-, za jednym razem, ale jest naprawdę minimalna szansa. Zaczęliśmy doganiać jeszcze dwie skrzynie. Monster kontra... Okej, jest dobrze, jest dobrze. Ostatnia, słuchajcie, ostatnia skrzynia jest, słuchajcie, mamy piękny win w dzisiejszym odcinku. Piękny start, sześć tysięcy sto złotych. Jest to, słuchajcie, więcej niż mieliśmy na starcie odcinka, więc już mamy naprawdę piękny start dzisiejszego odcineczka. Lecimy, już może być tylko lepiej, moi drodzy, może być już tylko lepiej. Cyber Case'y, zboostujmy, zboostujmy, słuchajcie, Elegant Case'y i Cyber, Cyber Case'y. Są to, słuchajcie, skrzynie, których ja naprawdę dosyć często używam w odcinkach. E, Zróbmy to w ten sposób, że będzie ich dziesięć i zrobimy to na cztery osoby w trybie Underdog, więc tutaj naprawdę taka główna pula powinna być naprawdę bardzo duża, więc poczekajmy, może się ktoś trafi, kto chce z nami powalczyć.
Dobra, słuchajcie, mamy jednego przeciwnika, który jest chętny. Dodamy sobie jeszcze Isamu i Emily. No i słuchajcie, zaczynamy wjazd na tą bitwę. Ja jestem naprawdę ciekawy efektów, bo jednak są to skrzynie, z których e, dosyć często korzysta-, korzystaliśmy, a teraz są naprawdę maksymalnie zboostowane, więc zobaczymy, co ich najlepsze wersje mogą nam zaoferować. Niestety zaczynamy z mocnymi trafami, co by nie mówić, jak na te skrzynie, nawet zboostowane. Co tu się dzieje, słuchajcie, co tutaj się dzieje? Te skiny, które wypadają, są tak mocne. Dobra, Mecha Industries, Neon Noir. Coś się zaczęło dziać u nich, coś się zaczęło dziać, dziać, więc miejmy nadzieję, że jeszcze do końca bitwy się to po prostu opanuje. No i będzie jeszcze dobrze, więc poczekajmy, słuchajcie, nie ma co tutaj się skreślać na samym starcie. dwieście sześćdziesiąt jeden, kurczę, naprawdę słabo mu idzie. No ale takim naprawdę kozackim skinem może jeszcze to nadrobić. Zobaczymy w ogóle, jaka będzie tutaj całość do zwyciężenia. No i dobra, ten tutaj, a jeszcze się nie zrównuje. No jednak nadal, słuchajcie, prowadzę. W przypad-, w przypadku zwykłej bitwy yy, miałbym naprawdę ogromne szanse, żeby to po prostu wygrać. No w tryb-, w trybie underdoga jest zdecydowanie ciężej, jak widzicie. No i wygląda to w następujący sposób. dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć złotych, więc jest to, słuchajcie, naprawdę myślę, że bardzo, bardzo dużo. Pójdziemy sobie teraz na kolejnego case battle'ka i musimy stworzyć teraz coś naprawdę ciekawego. Dobra, kolejna bitwa, tysiąc trzysta, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt jeden złotych. Jeśli po prostu nie pójdę i nie sprzedam jakichś skinów, na razie nie mam takich zamiarów, no ale zobaczymy, jak się to wszystko jeszcze rozwinie. Szkoda, że Bravo Case'a nie można zboostować, bo jednak to jest też u, Dead Case'ik, chętnie, chętnie, naprawdę chętnie zobaczę go w wersji zboostowanej, jak się nam spisze. Jaka tu jeszcze jest skrzynia All Starsy, kurde, też bardzo szkoda, że ta skrzynia nie wolno zboostować. Też bardzo chętnie bym zobaczył jej wersję. Zobaczmy może jak skrzynia z kałaszkiem. Tak ze trzy sztuki i Water Case'a ze trzy sztuki. E, chciałbym też przetestować tę skrzynię. No i coś tutaj z delikatnie droższych skrzynek. Może Chicken Run sobie wrzucimy. To będzie sto sześćdziesiąt. O kurde. Dobra, starczy. Starczy. Mamy tą bitwę. Jest to, słuchajcie, bitwa na dwanaście skrzynek. No i ja tutaj myślę, że szedłbym w trzy osoby. Cztery może być ciężko, jednak trzy to jest coś pomiędzy no, bitwą solo na cztery osoby, więc może to wyjść naprawdę dosyć dobrze. No zobaczymy, po prostu to się przekonamy, czy po prostu ja się przekonam dzisiaj do trybu underdoga. Zobaczymy. Mamy jedną kozacką bitwę już za sobą, która naprawdę, naprawdę nam wszystko rekompensuje, więc wygrywając tą bitwę to naprawdę będzie totalny sztos. Dobra, dodajemy sobie, słuchajcie, bociki. Zauważyłem to, że ogólnie jest dużo, e, gracze są po prostu dużo mniej chętni na C S G O Skinsie, żeby grać na underdogach. Nie mam pojęcia, czym jest to ogólnie spowodowane, że oni nie są chętni na underdogi. Chociaż mi też, ja jestem też bardziej po tej barykadzie, że jednak bardziej podoba mi się standardowy tryb, ale jak widzicie, underdog naprawdę ma swoje momenty, tak jak widzieliście w dzisiejszym odcinku, ja już i tak jestem zadowolony z wyników, no a tutaj ta bitwa ma naprawdę jeszcze szansę mi oddać, No bitwa na trzy osoby, tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy złote, dwanaście skrzyneczek. No tutaj naprawdę wynik też może być ciekawy. O ile szczęście moim przeciwnikom dopiszę. Na razie jest to dosyć podobne, można powiedzieć. Nikt się zbytnio... Oj kurde, no i dobra, to ten akurat mój skin dużo znaczy, który wypadł. Dobra, tutaj pońcik mu wpada, czterdzieści osiem złotych, u mnie dwadzieścia pięć. No tutaj ten Chicken Ra jednak wydaje mi się, że on może zagrać główne skrzypce po prostu, trafiając naprawdę potężnego skina. O ile, no wiadomo, po prostu szczęście zatrybi. dziewięć pięćdziesiąt dwa, siedemset dziesięć, osiemset czterdzieści pięć, dwieście złotych różnicy, moi drodzy. Mamy trzy skrzyneczki, dobra, okej, sto pięćdziesiąt złotych różnicy, jeszcze dwie skrzyneczki. Tutaj już chyba jednak w gorszą stronę to pójdzie, no ale miejmy nadzieję, że teraz Chicken Ra rozwala system i trafia jakiegoś kozackiego skina. Niestety nie tym razem, moi drodzy, dwa czterysta. Ja mogę pójść jeszcze maksymalnie w bitwę, myślę, że za tysiąc złotych. To jest, słuchajcie, maks, jaki mogę spróbować, tak żeby nie zepsuć sobie tego, co trafiłem w dzisiejszym odcinku. No to jest ostateczne i ja myślę, że tutaj jedynym słusznym wyborem będzie właśnie bitwa czteroosobowa. Pójdziemy sobie jeszcze na event. Ja na evencie sobie u handlarza bronią wymienię te moje punkciki, które aktualnie posiadam, które aktualnie, czekajcie, sześć, od trzy, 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 osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset, tak? Dobra, dajmy osiemdziesiąt trzy tysiące. Dobra, nie mogę, nie wiem czemu. Muszę to robić chyba pojedynczo. Jak widzicie, nie są to jakieś mega drogie skiny, ale są to skiny całkowicie bonusowe, które wypadają przez otwieranie skrzyneczek i doładowania na C S G O Skinsie, więc z tego również sobie skorzystamy. Zawsze będziemy mogli zrobić po prostu mm, trochę mocniejszą bitwę, niż by było to normalnie. No, a to jednak czasami naprawdę ta jedna skrzynka może mieć gigantyczne znaczenie, bo jak widzicie, czasami nas różnicę pięćdziesięciu groszy. Mm, ja bym poszedł tak naprawdę, powiem wam, że w Beast Case'y całkowita bitwa, no nie? Eee, cztery, kurczę, dwa. Dobra, dwa Beast Case'y i tego Chicken Ra albo Dead Case, albo to i to. Dobra, czekajcie, dajmy to i to, będziemy mieli osiemset czterdzieści. E, czy wejdzie nam jeszcze jeden Chicken Ra? Oczywiście, że wchodzi. Mm, dodamy sobie zboostowanego Eleganta. Okej, mamy bitwę idealną. Dobra, to jest bitwa idealnie pod nasz budżet. Jest to bitwa na sześć skrzynek, tysiąc sto trzydzieści cztery złote. No i zaczynamy to. Zobaczymy, co z tego będzie. Słuchajcie, jest to ostatnia bitwa w dzisiejszym odcinku. Więcej nie będę już podejmować, chyba że naprawdę jakiś pomysł się tu jeszcze urodzi. No ale na razie nie mam tego w planach. Dobra, e, moi drodzy, wypełniamy tą bitwę całkowicie losowymi botami, no i zaczynamy ostateczny e, tutaj wynik naszego odcinka, znaczy ostateczny wynik. No to można powiedzieć taka kropeczka nad i może być mm, w tym momencie. Jeszcze się okaże, no jednak bitwa na cztery osoby nie jest taka łatwa, żeby ją wygrać, ale za to potrafi to naprawdę dużo zrekompensować w postaci skinów, no bo ich jest no cztery razy tyle co skrzynek, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Mm. Aktualnie bez szału, że tak, chociaż nie no, bitwa jest za tysiąc sto trzydzieści cztery złote, więc tutaj ten Michael całkiem nieźle, całkiem nieźle. Mm, czy to będzie coś dobrego? Raczej nie. dwieście pięćdziesiąt siedem złotych. No i tutaj może być ciężko, żeby go pokonać, chyba że niestety nie, ale też zobaczcie, to jest dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. No ja tutaj bym troszeczkę więcej oczekiwał. Mieliśmy, słuchajcie, bitwę za sześć koła w dzisiejszym odcinku, która myślę, że rekompensuje dosłownie wszystko. No ale jednak underdog, no troszeczkę przybrakło. Dla mnie taki niedosyć w postaci chociaż jednej bitwy jeszcze wygranej. No i nie mam na co narzekać do końca, tak, ale kurde, żeby ta jeszcze jedna bitwa naprawdę byłby totalny sztos. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę klikamy sobie plusik, tutaj kod Wowka.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój i obok od razu napiszcie swoją ulubioną cyfrę i nie piszcie nic więcej, żeby po prostu strollować tych, którzy nie oglądają.
Dodaję wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start, więc pamiętajcie, że po prostu kodziku sobie używać, jeśli ktoś chce. I ode mnie to tyle, dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.